Siemanosa, siemanosa, witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie w świecie Dragon Village i dzisiaj zgadnijcie, co zrobimy. Nigdy nie zgadniecie. Pogramy sobie. A w czym? W naszej tęczy. Pójdziemy naszym smoczkiem, ładnym, pięknym i przepięknym, do tęczy i będziemy szukać i wszystkiego i w ogóle, ale najpierw pokonamy ciebie, Zeus Juniora. Ogólnie, co mam dzisiaj do was do powiedzenia? Odnalazłem żywioł powietrza. Tak, to po pierwsze. Po drugie, jestem chory. A po trzecie, no dzisiaj jest sobota i jest fajnie. Chociaż ten film prześlę dopiero jutro. Ja się cieszę, że jest sobota. I mamy naszego Zeusa ze smoczkiem. Zeus ze smoczkiem, tak. O. A głupie jest w Zeusie Juniorze to, że on sobie rodzi HP. Jak zaatakuje, to sobie rodzi właśnie HP tak. Jak tak świąteńsko zaatakuje. Nie tak. No i zabiję go. Jest zajebiście. Obrażenia plus 8. Jest kulowo, fullowo. Mam to w dupie. Idziemy do tęczy. I dzisiaj sobie zagram też partyjkę w Koloseum. Tak jak mnie prosiliście. I wytłumaczę wam, co to jest. Kapsula Area. Nie, nie zabierz mnie. Refalistko. 26 HP! O, element światła. Fajnie, muszę go sobie zbierać, żeby stworzyć później mroczny inkubator. Przepraszam, że się na chwilę zaciąłem, ale musiałem coś zrobić ważnego, pilnego. Titi!
Nie ma znowu ze mną Bartka. I kiedy on ze mną będzie na kanale? Już wam mówię. W tej serii jeszcze... O, 26 level. Jeszcze będzie ze mną na pewno, jak będziemy przechodzić lochy. Tak, zagram sobie na pewno jeszcze z nim partyjkę. Nóżka szkurczaka. Nóżka szkurczaka. Nóżka szkurczaka. I to jest już mój piąty film na YouTubie, także docencie to, że już się tak bardzo dla was staram. I ja się staram dla was i staram się, żebyście mieli jak najwięcej tych filmów dziennie. Poza tym fajnie jest. Trochę mi światło odbija, bo dzisiaj jest słoneczna pogoda bardzo. Nie do niebieskiej świątyni idziemy, tylko do tęczu. Tęcza, tęcza, idziemy do tęczy. Och ty błyszczącego. Karta niebieskiego smoka, którą już mam. No nie, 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 nie spadajcie. Ach, to dobra. Trudno, teraz już się będzie trudno zdobywało levele, tak jak już wam mówiłem chyba w poprzednim odcinku, czy trzecim, nie pamiętam. Bierz go, tygrysie. Bierz go, bierz go, zabiłeś go. Dobra. Znowu ty gówniarzu. Gówniarzu, gówniarzu. On ma czapkę w swoim imieniu. Szczęściarz. No, po co ja to... Tak, strollowałem zaraz trochę z tłem. Żyły światła. Level up. Level up. 27 level mam. I za chwilę będziemy mieli 30 level. No. Nie lubię was, ludzie. Z Dragon Village ludzie, nie pozdrawiam. I jeszcze dzisiaj obiecuję wam, że nagram taką jedną fajną grę, którą mam na telefonie mojej mamy. Między innymi Angry Birds Epic. Trzeci raz pod rząd. No dobra. Ale to, patrzcie, już jest prawie 6 minut nagrania. A ja zdobyłem tylko 2 levele. What the fuck? What the fuck? Jest, zabiłem go. What? Co to było?
<laughs> Raz, dwa, trzy, był sobie krasnoludki 5. Raz, dwa, trzy, był sobie krasnoludki 5. W ogóle pisaliście mi też, co to robi. No, kawałek światła. Bo ja wam powiem, że ja tego nie wiedziałem sam. A wy mi powiedzieliście, co tu ma być za itemek. Mianowicie to ma być itemek stąd. I możemy sobie wybrać. Zużyty pazur, smocze pióro, talizman szczęścia, legendarne pióro, talizman doświadczenia, rycerski pazur, talizman szczęścia, legendarny pazur, rycerskie pióro, to i legendarne pióro. Okej. No, nie bierzemy tego. Legendarne pióro. Bierzemy... Czekaj. Fu. No nie, ja klikłem OK! No ale dobra, niech już będzie. Wcale tego nie chciałem wziąć. Chciałem wziąć coś innego, ale wzięło mi się to i tak się zostało. Mhm. Teraz właśnie wstawiam, chyba tak, drugi odcinek teraz mi się wstawia. Nie, trzeci. Odcinek mi się wstawia na YouTube z Dragon Village'a. Bociek. Bociu, Bociu, co mnie tak mocno atakujesz? Level up. Juhu! Wszystko na maksa, lolz. Kurczę. W następnym odcinku, bo przejdziemy sobie bosika. I nie wiem, co chcecie robić, żebym przechodził wszystko tak od początku po 10 razy, czy do lochów mam iść? Bo jak widzicie, mam już 28 poziom i chyba dojdzie ewolucja, powiem wam. Zaraz sprawdzimy w książce. Kamienny Tyty słynie z tego, że ma tak dużo tego. Dobra. No znowu powiększyłem tło. Lol. I po co mi to? I po co mi to, kurde? Winogrono. Na serce dobre jest. Winogrono. I na dupę też.
Co ja gadam? Ogólnie zimno mi jest bardzo, bo mam otwarte okno, a nie chcę się zaraz przerwać nagrywania i zamknąć to okno. Chociaż na dworze jest 30 stopni, może nawet więcej. Piszcie mi też, czy chcecie vlogi, bo mogę robić dla was vlogi, kiedy będziecie tylko chcieli. Na przykład oprowadzę was, a moim pięknym domku. Tak, piękny domek. Piszcie mi, czy takie vlogi chcecie. Już! Jaki lolface! No to teraz pewnie pójdzie trudno. 3%. No dobra, niech wam będzie. I ile procenta mi to dało? 1. 1%? Popierdoliło. Ej, wiecie co? Chyba dostanę od Bartka wpierdól, bo już mija drugi dzień, a ja nadal nie mam smoka Boga. A więc w następnym odcinku możliwe, że trochę sobie pobędziemy w niebieskiej świątyni. Teraz krótka chwila odgadania, zrelaksujcie się moją walką. O Boże, tak tu level up. 24? No, szybko nam to idzie jak na razie. Karta. Lolz. Piszcie mi też, czy chcecie. A w ogóle nie wiem, czy mam jakieś rajdy, czy nie. Piszcie mi, czy chcecie. Będę też rajdy wam przechodził. Jak oczywiście będą. A jak nie będą, to nie będę wam przechodził. Będę taki chamski, nie będę wam przechodził. O kurwa. O matko. Przegrałem. Nie. Dobra, użyjemy lekarstwa. Lol, w ogóle to ja skrzynki dzisiaj nie miałem. Zaraz wyłączę to i włączę jeszcze raz. Żeby mieć skrzynkę. Ale oczywiście jak już będę miał 30 level.
<laughs> Był sobie raz kamienny Titi, z którym raz przegrałem. Ale teraz już nie popełnię tego błędu. Pustynia błędowska jest wysoka i głęboka. I wygrałem z nim. Wygrałem z tym dziadem. Idź tam. Eksplodowałem za chociaż chociaż i się tylko bardzo cieszę. Oh my gosh. Dajcie mi lepiej walkę, bo się na was tak wkupi. Aha. Dobra. Bardzo was przepraszam, że tak światło mi odbija, ale cóż ja mogę poradzić. Oh my gosh, mam tylko 19% baterii. No przestaw się! O jedno. Teraz klikamy Dragon Village. Ojeju, maj, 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 maj. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, bye. Lolz! Nie bierzcie sobie tego tak do serca. Witam w mojej kuchni. I lulz! Nie ma skrzynki! Czy to jest jakiś żart? Przecież dzisiaj nie grałem w Dragon Village. To jest podejrzane. Tak w ogóle zaraz sprawdzimy, ile mamy żywioł światła, bo przecież Smok Bóg jest żywioł światła, a można kupywać sobie za żywioły światła różne takie bajery i takie. Oh my gosh. Oh my gosh. Nie! Znowu muszę przewijać czas. No, bo i nie. Głupie debile. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Jest, wygramy. Obrona plus 16. Obrona plus 16. Metalowy smok mój już ma 85 albo 58% gry. Mój metalowy smok, mój metalowy smok, mój metalowy. O, oczywiście, bo ja wiem, te filmy moje są nudne i pewnie nikt ich nie chce oglądać. Ja to kurde dobrze wiem, tylko będę jakieś takie fajne, ciekawe scenki wklejał, jak mi się oczywiście uda nauczyć, bo jeszcze nie jestem nieogarnięty w tych filmach.
No dawaj, ciśniesz. Buch, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, zgwałć go. W następnym odcinku obiecuję wam na 100% będzie Bartek. Stroluję was, nie będzie go. Mamy level 30, 30 level. No i oczywiście 15% baterii, bo jak to mój tablet się szybko rozładowuje. Jaka gęba! Tu też była taka gęba. I tu też jest taka gęba. I tu też była taka gęba. Wszędzie były gęby. I teraz idziemy na jednego. Albo wiecie co? Uhonoruję to, że to już jest ostatni poziom naszej przygody. No, żywioł światło, dziękuję. I pokonam tego bossa głupiego. O właśnie tego. O właśnie tego. O właśnie tego. O właśnie tego. Dobra, ciśniemy to. Tylko 55 mu zadałem. Jaki on dobry. Jest! Ścisłem go, ścisłem go, ścisłem go, ścisłem go. Okej, i powiem wam tyle. Nie, opowiem. Zróbmy sobie pojedynek w Koloseum. A, nie można się połączyć internetem, bo nie mam w tej chwili internetu i muszę wyjść, zrobić, wejść jeszcze raz. I opowiem wam jeszcze, co to jest kapsula Area. Bo pewnie wielu, wielu z was nie wie jeszcze, co to jest kapsula Area, to zaraz się dowiem. Bip, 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 bip. Kapsula Area. Nie da się włączyć. No nie, znowu się zlagowało. Dobra, ale to opowiem wam tak w skrócie. Kapsula Area to jest... Tam możesz sobie tam ulepszać gildie, takie tam bajery różne. No, a w następnym odcinku zrobimy pojedynek na Koloseum, nawet dwa, za ten i za tamten raz. I pobędziemy sobie też w niebieskim świątyni, sobie pogramy. Jeżeli wam się podobało, zlajkujcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. No to cześć.